Mój były chłopak z czasów studiów powiedział kiedyś o wolontariacie, jaki wtedy wykonywałam, że to jest bez sensu. No bo ładuję swój czas, swoją energię w te dzieciaki i w ogóle dostosowuję swoje plany do tego, co tam się dzieje, a generalnie nie widać żadnego efektu, nie widać, żeby tam ktoś sobie specjalnie, spektakularnie zmieniał życie. No i w związku z tym wspomnieniem chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch rzeczach. O rodzinnym Dniu Dziecka, który wydarzył się trzynaście lat po tym, jak skończyłam być animatorką, jak skończyłam ten swój wolontariat, i o y, tym, na ile ośmioletni wolontariat, jaki w swoim życiu odbyłam, na ile on rzeczywiście przyniósł efekty lub nie, i czy w ogóle cokolwiek zmienił i czy był bez sensu. No i oczywiście ten gość y, to jest mój były chłopak i nieobecny mąż. Uwaga, jeśli zdjęcia wydadzą Ci się stare, to zdecydowanie masz rację. Musiałam je wygrzebać z albumu, a zdjęcia były robione aparatem analogowym i nijak się ich jakość ma do obecnych. No ale co zrobić? Ja byłam sto lat temu animatorem. Do oratorium przyszłam w wieku lat szesnastu, na początku drugiej klasy liceum, a opuściłam po obronie pracy magisterskiej i nie mam zielonego pojęcia, czy czyjekolwiek życie zmieniłam. Ja z pewnością wzięłam więcej niż sama dałam. Dzięki oratorium zostałam animatorką, wychowawczynią i nauczycielką i to wszystko jeszcze zanim skończyłam studia. Dzięki koloniom z oratorium awansowałam na wychowawcę kolonijnego oraz na współautorkę programów kolonijnych. Nauczyłam się odpowiedzialności za to, co się dzieje z dziećmi, niezależnie od tego, skąd one pochodzą. Budowałam przyjaźnie oparte na wspólnym doświadczeniu, na współpracy i przede wszystkim na entuzjazmie, prawdziwym i szczerym entuzjazmie. No tak, ale w wolontariacie nie chodzi o to, co bierzesz dla siebie, ale o to, co dajesz innym, prawda? Czy ja coś dałam innym? Dzieciaki z tamtych lat to są teraz dorośli ludzie. Niektórzy z nich pozakładali rodziny, niektórzy studiują, a niektórzy faktycznie mocują się z życiem i momentami słabo to wygląda. I ile mnie rezonuje w nich, to ja się nigdy nie dowiem. Jedno jest pewne, bo oni to mówią, że wolontariusze i oratorium to było miejsce, które odegrało ogromne znaczenie. Nieważne jak potem poszło. I dlatego było to miejsce tak ważne, że to był dom. I to jest dom, który był wtedy i jest nadal dla nich wszystkich i dla dzieciaków otwarty. I właśnie z tymi ludźmi, z częścią z tych ludzi oraz częścią byłych animatorów takich samych jak ja i z salezjankami, udało nam się w tym roku dwa tysiące dziewiętnastym przygotować Rodzinny Dzień Dziecka, pierwszą na taką skalę imprezę w tym miejscu. Ale nie na skalę może liczebną, choć być może też, ale przede wszystkim na taką skalę osób zaangażowanych w przygotowania i pewnych rzeczy, które tam się przy tej okazji działy. A jakie się działy? Jeśli chcecie to zobaczyć, przeczytać, obejrzeć, to zapraszam na mojego bloga, bo tam jest tekst o trzech cudach związanych z Rodzinnym Dniem Dziecka, jaki zrobiliśmy. Link do tego tekstu oczywiście będzie w opisie. Zajrzyjcie koniecznie. A jeżeli macie ochotę, tak jak ja, powiedzieć mojemu chłopakowi, byłemu chłopakowi, że się mylił, to polubcie ten film. I widzimy się następnym razem. Pa!